Ko, ko, y, odkrywka.
S S-a.
Odkrywka S S możemy?
Ja chcę screena. Ja chcę screena.
Dobra, cho- chodź pod ścianę, chodź tu pod ścianę. Proszę.
Dobra.
Siema.
Ale nie ruszaj się, pomachaj, pomachaj do mnie jakoś. Nie da rady?
Nie da się tu, nie da się w tej grze machać.
Dobra. Pomachaj przed monitorem, przed monitorem pomachaj.
Macham przed monitorem.
Nie da się?
Dobra.
Siema, to ja.
Dobra, nie, nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
O, pomachał.
<laughs> Nie mam
<laughs>
Witam.
pojęcia. E, słuchajcie, no, mów.
Ja wiem, ja wiem. No, no mów.
<laughs>
Mów, mów.
Tu.
Słuchajcie, problem jest, bo jest dużo osób dookoła nas, a musimy wejść do jakiejś trójki i musimy szyb
No.
Dobra, uwaga, uwaga.
szybko wejść. Dobra, za Krystian.
Za mną i po prawej. Trzy, cztery.
Go, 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 go.
Dobra, dobra. Aaaa, szybko!
Terererere.
O, udało się.
Nie! O!
Ej, ale ładnie to zrobiliśmy.
Haha!
Dobra.
Ale zrobiliśmy yy, orzecha ich.
Słuchajcie, dzisiaj musimy, dzisiaj musimy kontynuować szukanie wszystkich potworów w Doors.
Tak?
O.
Tak.
Uuu.
A
A, ale
I zostało nam kilka.
kto?
jakie nam zostały, Ola? Wymieniaj.
E, nie jestem pewna co do pajączka, czy trafiliśmy, więc go mam na liście, w razie co.
Timothy? Nie, nie było,
Tak.
Nie trafiliśmy.
nie było Timothy'ego. Nie było, nie było.
Dobra, to został nam jeszcze halt. A ja sobie wezmę trochę wszystkiego.
E,
Halt?
nie.
Halt, to jest ten, co się idzie przód, tył, przód,
Ja, e,
Tak, tak, tak.
tył.
ale, o, teraz mi wyskoczyło, że mogę kupić itemy, dopiero teraz.
Bo biedny jesteś! <laughs> Dobra.
Pam, pam, pam.
Został nam potwór z szafy, ale ten taki, który, który was wywala.
A potwór windowy?
Nie, nie, nie.
A potwór windowy?
Nie, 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 nie.
Mnie wywalił ostatnio.
Ale windowy potwór, Ola?
Ja go spotkałem przecież, pamiętasz?
Plus, ale, ale ja go nie miałam, wiesz.
Ola, a potwór windowy?
O.
Nie ma potwora windowego.
Poczekaj, po, po, poczekaj, poczekaj, chodź, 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 chodź. Poczekaj.
O.
O! O!
Chciałem powiedzieć, że ty jesteś potworem windowym, ale nas wyrzuciło, bo za długo czekałaś.
Um. A, okej. E, no dobra.
Okej.
<laughs>
I podobno gdzieś za oknem ma być bardzo rzadki potworek, którego możemy
Dobra.
Ola, Ola, ja też słyszałem jedną rzecz, ale muszą mi twoi widzowie potwierdzić.
spotkać, tak? Tak.
Bo słyszałem, że chcą dwa rodzaje odcinków.
O Jezus, boję się.
Pierwszy odcinek to są mity i ciekawostki z Roblox.
<laughs> Ale to tak długo czasu zajmuje.
Mity i ciekawostki, ale, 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 ale.
<laughs>
Jeszcze było, jeszcze było, jeszcze, jeszcze.
Boję się, no.
Zgadnij, co było drugie, no, no.
Nie, nie mam pojęcia, powiedz mi.
Tips and tricks. Czyli na przykład, uwaga, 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 uwaga.
O matko.
Nie wiem, do którego, do obu się zalicza, więc już masz na, do dwóch materiałów. Patrz, uwaga.
No.
Tu jest C, żeby kucnąć.
Kucnąć.
Możesz kliknąć Shift.
<laughs> Da się... O! O kurde!
A, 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 a.
No to żeś mnie teraz zaskoczył, powiem
O
A, widzi,
szczerze, nie?
kurde, nie wiedziałam.
a, widzicie, to jest pierwsze. Kolejna za dziesięć tysięcy łapek w górę.
No to nigdy się nie
O kurczę.
<laughs>
dowiedzą, jak w to gra. Nie, wydaje mi się, że trochę za późno już, wiesz, żeby dodawać ciekawostki, bo zaraz chyba update ma być niedługo.
Pa... A.
Nie, nigdy nie jest za późno.
Krystian, wracaj! Maciek bardzo dobrze robi.
Patrzę się, czy pajączka nie ma, no.
Tak, pająka szuka.
Co?
Tak, no trzeba...
No ale to, to przecież ja nie sprawdzam, ja sprawdziłem drugą szafkę.
Tutaj, chodź, niech cię wyrzuci, niech cię wyrzuci.
Ale trzeba wszystkie. O, dobrze, dobrze, zróbmy to.
Myślałem.
O, Boże!
Wow, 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 Uf.
Co to było? Co to było?
Maciek, dlaczego? To są
Ja nie wiedziałem!
Maciek, gadaj, skąd wiedziałeś?
drzwi!
Nie wiedziałem!
Maciek, to jest przesłuchanie. Skąd wiedziałeś?
Gadaj.
Słucham, nie wiedziałem, naprawdę to był fart miesiąca, mówię wam
Gadaj!
On wiedzie, on wiedział.
poważnie. Nie, nie, nie.
Ola?
Tak?
Ola? Jego mina wygląda, jakby wiedział.
Ja wiem.
Nie, ja nie wiedziałem.
On kłamie. On kłamie. Teraz ty właź do tej szafy. Wejdź
Ale chwila, to jest,
Nie.
do niej.
chwila, ale to jest ten sam potwór?
A. Aha.
Siema.
Już nie pojawi się, już się nie pojawi.
Uciekł. Ale to był ten sam, co jest normalnie w szafie?
No to jest... Nie, nie, to jest inny.
Nie.
On się Jack nazywa.
A jak on się nazywa?
Poczekaj, bo teraz mnie ten drugi wywala, który się nazywa... Nie ma nazwy, więc powiem, że...
A, a, a my...
On mnie nie chce wywalić! Coś... O, dobra, dobra, dzieje się!
To długo, długo trwa, długo trwa, długo trwa.
Dobra! Dzieje się!
Uwaga, uwaga, zobaczymy jak wyrzuca. Uwaga.
No!
Nie?
Straci trochę zdrowia.
No, no wyrzuć
Teraz? Nie? Halo?
Jeszcze chwilę.
mnie! Dobrze!
<laughs> Jak, jak stale
Jest! Witamy, dzień dobry.
O, o, on się Hyde nazywa!
śmieci normalnie.
Hyde, ten się nazywa
Tak!
O,
Hyde, ale, ale ten, co
Dobra.
okej.
wcześniej się pojawił, to też jest Hyde?
Nie, to jest Jack.
Jack.
Tak.
Jack.
Aha, okej.
Tak przynajmniej y, przeczytałam na forum.
Ale rzadkiego chyba spotkaliśmy, nie?
Okej, a, a, a jak jest, a jak się nazywa ten, który jest za oknem?
Tak. Nie wiem. Na niego, na niego smiley mówią chyba, wiesz?
Za oknem deszcz.
Albo smile po prostu.
A ten co tak się uśmiecha, to on jest w
Tak!
Ale chwila, chwila, ale, ale to chyba działa w ten sposób, patrzcie.
lobby.
Czekajcie.
No.
No. Ale co ty robisz?
Czekaj.
Że wchodzisz i wychodzisz? I co, myślisz, że coś ci się stanie?
No jak dużo, jak... Tak, tak, Krystian, Jack wyskakuje, jak dużo razy korzystać z, korzystasz z szaf, ale to była pierwsza szafa! Na
No
No, to była pierwsza.
drugich drzwiach!
dobra, no chcę tylko sprawdzić, to jest kolejny do mitów.
Po, powiem tak, że stałem obok ciebie i zrobiłem to samo co ty, aż odskoczyłem, krzesło się prawie wyrzuciłem, nogi podniosłem na monitor normalnie, nie? Kable się poplątały, wsiśko też,
Mi po tym
No i co jest?
masiakra.
odcinku trzeba będzie pampersa zmienić. <laughs>
<laughs> Ja już, ja, ja już, ja, ja już y, mi się skończyło.
<laughs> O, to Ola gra z pampersem? <laughs> Wow! Ale głośno było.
Był!
Super, fajnie.
Weź, bo zawału dostanę w młodym wieku.
O, tu masz jeszcze więcej szaf. <laughs>
Nie, właśnie chciałem powiedzieć, że chyba spasuje już.
No. Nie. Weź się uspokój trochę.
Wszystkie szuflady, wszystkie szuflady. Trzeba pająka znaleźć.
No nie ma na razie szuflad.
No.
No nie ma faktycznie.
Jak na złość.
Eee, a jak się nazywa ten, który jest właśnie za oknem?
No mówiłam ci, że się chyba Smiley albo Smile nazywa, tak róż, różnie
No smiley albo smile. No, jakoś tak.
A, będzie się do nas uśmiechał po prostu.
piszą. No tak.
No.
Tak będzie.
Dobra, to już wszystko się zgadzam.
Lewo. Ty jak na złość nie masz żadnej <laughs> szafki i żeby otworzyć.
Nie ma go tu.
No nie ma żadnej właśnie.
Tu też go nie ma.
Tu, to nic nie można.
A tu nie ma okna.
A szkoda, że nie ma jakiegoś na przykład ognis...
Tu musi być cały czas prąd zapalony.
O.
O.
Yy, mygu, mygu.
Mygo, mygo.
Dobra, chowaj się gdzie chcesz. <laughs> Chodzę już.
Okej, dobra. Ale by było teraz śmiesznie, jakby teraz wam wyskoczył i nie pozwoliłam wejść do szafy.
No.
<laughs> To byłoby śmieszne,
To już tak na złość by było.
Okej.
Ej, było psyt.
ale...
No było, ale nie ma tego nigdzie. O Jezus, ciemno.
Ale, o, albo, albo tutaj.
No, w, w
Tu nie ma, po lewej.
O, dobra.
lewo.
<laughs> Okej, okej.
Lewa, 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 lewa.
Lewo, lewo. O, tu jest!
Mamy dźwignię.
Znalazłam.
Uuu.
Mamy dźwignię.
I trzynasteczka.
O Jezus, przestraszyłam się tego.
O! To tak od razu?
Psi psi?
O, a tutaj jest dużo tych do otwarcia.
Nie, nie ma psi psi.
Dobra.
No i może będzie psi psi.
O, mam wytrychy.
Piguły. Są piguły.
Mam jajko. Nie, pi- pigułki to były.
<laughs> Jajko mam. <laughs> To fajne jajko masz.
<laughs>
Fajne te jajka, Maciuś.
No tak z daleko wyglądało, jakby jajko takie leziało.
O, tu może będzie gdzieś pajączek.
Pająk.
What?
Krystian, czemu mi kradniesz, złodzieju?
Ja idę na tą plawą.
Ja tobie?
Tak.
Broń Boże, ja tobie nigdy.
Ale dużo ich tutaj było, o kurcze.
Spidey.
<laughs>
<laughs>
Dobra, idziemy dalej.
Dobra, idziemy.
Piętnastka.
E, a, a! Jezus.
Co jest?
Ty.
Co?
O, dobra.
A tobie co?
Gra, gra chciała, żebym pisał. A ja nie chciałem
Okna.
Czy to nie jest jakiś nowy obrazek?
pisać.
Ragdollsa nie już było.
Nie, już był, już był.
Smiley?
Szukam go, szukam.
Panie.
Panie Uśmieszku?
Właśnie chciałam powiedzieć, panie uśmieszku.
Halo? Pan Uśmieszek, gdzie jest?
Uciekł.
<laughs> Nie ma pana uśmieszka.
Uciekł, uciekł.
Dobra, fajnie by było, jakby udało nam się halta
Musił do nas się uśmiechnąć.
A.
dzisiaj też złapać. O, no halt to jest ten, co się idzie przód, tył.
Kogo?
O, Maciek, nie widziałam cię tam w ogóle.
A, a, no, no, no. A, mi, a mieliśmy tego zielonego ostatnio?
Bo ja, bo ja w poszukiwaniu halta tutaj.
A, rozumiem.
No, myślałem, że się chowa.
A mieliśmy ostatnio tego zielonego? Co tego? Co jest tak jak Rush?
Tak, go mieliśmy. On się ambush nazywa.
O, wytłych.
O.
Jakie itemy ja dzisiaj dostaję? Ja się jestem w szoku.
E, tutaj piguły są, piguły są tu w szafce.
Ja mam piguły.
No.
Ale ja Maćka... O.
Ja już mam też. Ale mogę mieć drugie.
Czy ty mi ukradłeś baterię, Krystian?
Nie.
Mam dwie pigułki, mam dwie pigułki.
Ej, Maciuś, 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 czekaj. Zanim przejdziemy dalej.
No.
Czekaj, tylko otworzę.
No.
Psst.
O.
Dobra.
Leci, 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 Ola.
Najpierw to zróbmy.
Ja się schowam do pokoju.
Chowaj się. Ja popatrzę na niego przez długą okres. A, dobra, żartowałem.
Dobra.
W sumie w tym dużym pokoju też są okna, to ja spojrzę za te okno.
Maciuś, Maciuś, musisz mi powiedzieć, musisz ocenić, bo Ola mówi, że odkryłem podobno swój nowy talent.
Dobra. Dobra.
Boję się.
<clears throat> Że, że, że potrafię udawać tak, takiego jednego yy, zwierzaka.
O Boże.
Dobra.
Yes? No. <laughs>
Że chodzi ci o Bena?
Dobra, czyli okej, czyli chociaż jest chociaż minimalnie dobry, <laughs> skoro był w stanie ogarnąć.
<laughs> Że skojarzyłem. Że skojarzyłem, no.
<laughs>
Dobra, chodziło ci o Bena.
O Boże.
Yes? <laughs> No.
Przestań już. Przestań.
Nie no, powiem ci, jest okej, no tylko musisz popracować trochę nad basem.
Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej, rozumiem. <laughs>
No, ale...
O, dużo szafek.
O, dobra, pozwolę ci. Dobra, ja wejdę tu pierwszą plawą.
Dziękuję. Dobra.
Powinien tutaj być.
Piejsz, pie, piersią plawą?
Tak, pierwsza prawa.
Pierwszą plawą.
Piersia plawa. Dobra. Lo, rozumiem.
Wyskoczysz mi tutaj? Halo? No wyskocz.
Też bym chciała pajączka. Na niego jest bardzo mała szansa. Nie wiem. O!
Ja mam baterię.
A ja mam klucz.
Jak mała?
Nie wiem, musisz wygooglować.
Bo nie mam pojęcia.
Jeden do dwóch.
Nie, ale...
<laughs>
Nie, nie, jeden na może... Powiem, że trzydzieści, bo nie wiem ile. Na pewno mniej, na
<laughs>
Ja też nie wiem, czekaj, mogę, mogę...
pewno mniej, na pewno. Na pewno mniej, na pewno. <laughs>
Ja wiem, że widzowie wiedzą.
pięć procent, czyli jeden do dwudziestu.
A, byłam blisko! O, ciemno.
No to bardzo. Lewo, lewo, środek, dół.
Lewo.
Dobra.
Lewo, lewo.
Tędy!
Dobrze biegłem. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
No bo chciałem powiedzieć trochę inaczej. Ej, zoba, to coś mi przypomina.
A to by co?
Nie słyszałem, ale był pst.
No bo to jest e, bardzo fajny obraz.
The last pizza party. Ostatnia
Tak.
Migo, migo!
pizza na...
E, Krystian, o, do, wejdź, wejdź do niej, o kurde, wejdź do niej, wejdź, wejdź, wejdź.
O, o. O nie!
Ja patrzę się w ścianę, tak.
Co to ten gorszy, nie?
Żyję! Ha, ha. Ja żyję, ja żyję.
Ja muszę się schować jeszcze raz, nie? Bo jeszcze raz leci.
Koniec?
Nie!
Jeszcze leci, leci. Co to?
Uwaga.
Mogę za tą Ola się schować?
Tak, tylko musisz się w ścianę patrzeć.
Żartowałem, nie chowam się.
Leci!
<laughs>
To tyle?
Je- jeszcze, jeszcze raz będzie. Jeszcze jedną lądkę mówi sobie chłop.
Na pewno?
O, już skończył.
Nie, już koniec.
No
No, no właśnie.
Skończył!
stwierdził, że już mu się nie chce.
Nie trolujcie, kurde.
No.
A czemu on tak szybko się pojawił? Co jeść? Halo?
No właśnie, ej!
No ale zaliczyliśmy go po raz drugi jakby co, nie?
To dwudzieste siódme już i się pojawił.
No, trochę za szybko i tak się nie lubi.
No właśnie.
No jak to nie?
No ale...
Czasem można.
No nie lubi. Nie.
Przepraszam, Krystian, ale ambush przed Rushem?
No.
No, cóż.
No. No, jakieś y, anomalie się tutaj dzieją w tej rozgrywce.
No bo nie mieli... Nie, mieliśmy chyba Rusha raz, co? Czy nie? Już nie wiem. Już nie wiem.
Eee, mieliśmy chyba raz. Raz był,
Nie wiem.
Rasza?
raz był, raz był, raz był, raz był.
A, no to może jednak dobrze jest.
Raz już sobie był.
Nie kojarzę chłopa.
Ja też, nie znam gościa.
Raz już sobie raz był.
A mieszkamy w tej samej klatce?
<laughs> Otworzyłem.
W jakiej klatce?
W bloku.
No schodowej.
W bloku.
<laughs>
O, ciemno.
Fotowoltaika? Nie, ja mieszkam w bloku.
No weź!
Nie, nic nie ma. Nie ma.
Nie rób!
Co?
Nie rób psyta.
Halo. Ja też będę się na was patrzeć i co? Takie cwane jesteś.
No i fajnie.
O,
Aha.
O, to już?
no, chciałam podnieść.
Ja chciałem szafkę!
Trochę za szybko.
Które to były drzwi?
E, Maciek!
Maciek całuj się z nim.
<laughs> Nie! Nie! Dobra, myślałem, że już zginę.
Pamiętajcie, możecie kucać shiftem.
I postać sama biegnie przy okazji.
Dobra.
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 Super.
Faktycznie ten shift działa, ale dziwnie.
Nie wiem, chyba na wprost było. Tak.
Ale nie, lepiej, lepiej, szczerze lepiej, nie?
Tak, prosto, prosto. Lepiej, lepiej, lepiej.
Że nie trzeba tak odginać jakoś dziwnie tego kciuka.
Ja
A widzicie, to
Lewo.
nienawidzę, jak w grach pod kontrolem jest.
ta, takiego tipa wam dałem. No to teraz, to teraz siedem pięćdziesiąt się należy od każdego użytkownika, który się dowiedział tego.
Dobra.
A! A! O kurde, o Dotknęłam ognia, mam bardzo mało zdrowia.
O, o. Ale zamknąłem mu drzwi przed oczami.
Tak? O.
Krystian, to jest moje. Kurde.
Ci już jak pootwierali, nie?
No idź ode mnie sobie, kurde, a nie.
Krystian, ja chcę pająka!
Zerób pająka.
Nie ma pająka, nie ma pająka, nie ma,
Plasterek znalazłam.
Maciek, idź stąd!
nie ma.
Bo otwiera...
Nie!
Wy, wy jesteście tacy, że jak ja nie otwieram, to narzekacie, że nie otwieram, a jak otwieram, to włazicie i mi przeszkadzacie.
Pozialasz ci tego, tego, no, la, z lana, speedlana. O, o, właśnie Krystian to robi!
No
On wziął
Robię
Krystian, ja
pigułkę i biegnie, oszukuje!
speedruna, w nosie was mam. Sami sobie otwierajcie szafki po drodze, skoro tak.
Dobrze! Ja też...
Taki jesteś? Taki jesteś?
Tak.
O.
Dobra.
Taki jestem.
Niu, szybko otwieraj, otwieraj.
A, a ja klucz wzięłam!
Niu.
Weźcie! Ja tu otwieram szafki, może Timothy będzie! A!
Zaraz będzie glitch na waszym miejscówce. I, i, i cześć.
Jest taka szansa.
O, faktycznie piguły odładowują zdrowie! Wow!
No, zaraz zginiecie. <laughs> Ja to wam zafunduję szybko.
O Jezus, muszę wziąć kolejną. Maciek! A!
No, chciałem szafkę otworzyć, że...
O, o kurde!
No, nieważne.
Ale mnie daleko tepło.
Maciek zepsuł wszystkie szafki po drodze.
<laughs> Żadnej szafki nie było.
No, <clears throat> chłopaki, powodzenia.
Cześć. Krystian, wszystko po prawej stronie musisz znaleźć, bo inaczej nie.
O, to jest moja. Zielona.
Moja. No nie.
Pięć.
Czemu on tutaj idzie?
Nie wiem! Czemu on tutaj jest?
Nie wiem. O co mu chodzi, że tak tutaj podchodzi blisko.
Dobra. Nie wiem. O, on tam chyba do ciebie, Krystian, idzie.
Nie ma tu Ola. No idzie do ciebie, Krystian.
Krystian idzie do ciebie.
Idzie do mnie, idzie.
Dobra. A tutaj też są...
Kółko krzyżyk kwad.
Ale zebrałem tam jedną książkę, która tam była.
Ej, czemu on idzie do mnie? Czemu on idzie do mnie?
Bo ja, bo ja otworzyłam szuflady, dlatego.
A, dobra. Ja, ja idę dalej.
Dobra, idę do was, siema.
Cześć.
Ja chciałam szuflady pootwierać, no ale dobra.
Siema.
Może pająka bym trafiła.
O, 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 o. Ja widzę, ja widzę książkę jedną z mojej perspektywy, gdzie jest na ukoś ploś to.
Ale na dole? A, widzę ją. Taka
No,
Gdzie on jest?
zielona.
no, no.
Na górę idzie?
Poszedł na górę?
Tak, poszedł na górę.
Tu jest plasterek.
Ja, ja ją podniosę, nie ryzykuj.
Ola, tu jest plasterek, chcesz?
Aha, ja podniosę. Nie, nie chcę.
Aaaa!
Ola!
Nie chcę!
Ty.
Powiedziałam, że nie chcę.
To ja zabieram.
Dobra, to weź. A Maciek jeszcze żadnej książki nie znalazł. Weź, Maciek.
Ja jestem słaby głajek. I coś znalazł?
Tu gdzieś była. A, znalazłeś, dobra.
Haha, i co znalazł kolejną? Haha. I co?
Maciek, weź!
I co teraz speedrun, speedrun.
<laughs> Kto znajdzie więcej książek? No e!
Ja nie, ja sobie stanę.
No! <laughs> Biegnie, biegnie tu, biegnie tu jak coś.
Dobra. zero, zero, pięć, siedem. Ktoś zapisuje?
O, jaka ładna kartka. Nie.
zero, pięć, siedem, jeden, I brakuje nam ostatniego.
<laughs> To zgaduj zgadulę lub.
Super.
Żeście zrobili speedrun.
No to, no to sprawdzaj na tym po prostu.
Kto nie podniósł?
Na tym.
To niezły speedrun.
Dobra, jaki? Mów jeszcze raz, kod.
zero,
O kurde. No, zero.
pięć, siedem,
Pięć. No.
jeden, zero, pięć, siedem, jeden. Coś.
Zero nie. Zero.
Idzie tu na górę.
Pięć. No ej, no klikałam. <laughs> A czy ta figura tak jakoś wolniej chodzi, mi się wydaje?
<laughs> Nie, nie gliczuje się po prostu.
Wydaje ci się. Trochę się gliczuje.
No nie wiem.
Ola.
<laughs>
Dobra. Zero, pięć, siedem.
siedem, jeden.
E, za dużo klikam. Jeden, jeden. Też nie. Zero. O Jezu!
Będzie dziewięć albo osiem.
A, poczekaj! Zero.
pięć, siedem, jeden.
Pięć. Siedem, jeden. Dwa. Też nie. O!
Jest.
Dwa! O!
Najsik.
Ej, mrygało.
Congratulation.
Mrygu, mrygu było.
Maciek, won!
Co? Chciałem zobaczyć, co tam masz.
Jak wy to otw- <laughs> Jak wy to otwieracie, nie mogę. Są jakieś tu? Nie ma.
A tutaj ominąłeś i cio, a jak
Bo on to...
No to se
wyskoczy pajączek?
Bo on, bo on tobie zostawił.
otwieraj, w nosie cię mam.
No, Maciek!
A, dobra, bateria, bateria.
O! To idealnie, bo ja mam latarkę.
Widzisz?
Krystian, poczekaj na nas! Razem mamy szukać
Nie.
<laughs>
potworów i przez okna zapominacie patrzeć.
A, no właśnie, muszę się cofnąć.
<laughs>
<laughs> Nie, lepiej nie.
Ja nie wiem, czy przez, za tymi dużymi może być.
Yy. O.
O, mogę tu wejść? O kurde.
M- może tak, a może nie.
O.
To to wie.
Gdzie jest Maciuś? Tu jest!
Gdzie jest?
Nie ma Maciusia.
Gdzie jest Maciuś?
Nie wiem, gdzie jest.
Tu jest!
A, tu jest.
<laughs>
<laughs> I co? Nie ma go.
Nie wiemy nawet, jak ten za oknem wygląda, więc ciężko stwierdzić.
No, minka uśmiechnięta.
No tak jak... O, tak jak na spawnie chyba.
Gdzie jest Maciuś?
Nie wiem, czy wiecie, ale migu migu, bo leci.
What? Dobra.
Chowam się.
Dzień dobry.
Siup, siema.
Czy są tu...
Przeleciał, nic nie zrobił.
Tururu, tu, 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 tu.
Nie ma. No jak to? Światło zgasił.
No właśnie.
No, to tylko i na tym nic.
Zgasiciel.
O, tu jest ciemno bardzo.
Tak, po lewej jest wentyl.
Siema.
Jezus! <laughs>
Co się stało?
Co się stało?
No nic, miałam psyt, ale nie ugryzł mnie, zauważyłam go, ale krzyknęłam, bo go zauważyłam kątem oka.
A.
Odwróciłam się i musiałam jeszcze raz się na niego spojrzeć.
Wow.
<laughs>
Dobra.
Wow. Jak Ola wygląda ten za oknem?
No, biały jest, po prostu uśmiech i tyle.
Mm.
Wiole... O migu migu było, nie wiem czemu.
No znowu? O, było!
Ej. O.
O, o.
E, ja biegnę dalej.
To jest moja szafa, to jest moja szafa.
Ja biegnę dalej.
No i co?
Chowam się.
Nie ma. Nie ma go?
<laughs> O, Krystian.
Ale nie ma nic, wiecie?
Nie ma, nie ma, nie ma.
Okej, dobra.
Ale się schował, a później bym... Ja wiem, że ten obraz zasłonił mi pół ekranu, ale ogarnąłem.
A! A wiecie, podobno jak jest takie mrygnięcie i nie ma potwora, to trzeba wejść do szafy i tam jakiś specjalny jest chyba. Ktoś mi tak kiedyś pisał w komentarzu.
Naprawdę?
Ale
Ja słyszałem, że jak jest, jak jest miganie przed jakimś pokojem i nic się nie dzieje, to w kolejnym pokoju może być właśnie halt chyba.
też, no, różne takie właśnie były teorie. Ale poczekajcie jeszcze.
Że się, że się zapytam, ma ktoś tego?
Klucz jeszcze nie.
Za dużo tych teorii.
Ja szukam pająka dalej.
Za dużo tych teorii wam powiem.
Pająk ma pięć procent szans, ale jakby miał z jeden procent szans.
To była.
No Boże, no gdzie pająk?
Nie ma pająka, Ola.
Chodź, Timothy. O, o. Wy już dalej?
Tu, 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 tu.
Już? Boże, jak szybko.
No, bo ktoś otworzył wytrychem i nie powiedział i pobiegł dalej poszukać wajchę.
Nie otworzyłem wytrychem. Przecież tych drzwi się... Przecież to jest krata. Kratę się nie da otworzyć wytrychem.
Ja to zrobiłem.
No nie.
I nie powiedziałeś sobie?
Kratę otworzyłeś wytrychem?
I nie powiedziałem.
Kratę otworzył wytrych.
No przecież te drzwi, które były zamknięte na kłódkę.
Ale tam była krata potem w kolejnym pokoju.
No i zbiegłem na dół, żeby wam otworzyć, utorować wam drogę szybciej już.
No. O, e, e, to, to nie było psyt.
Zamieniamy się szafami teraz?
O nie. O nie.
<laughs> Jakie?
Które to drzwi w ogóle?
sześć, siedem.
pięćdziesiąt osiem? O!
Sześć, siedem. No ale to ha halta jeszcze nie było. Halo!
No nie było. No bo my nie, my jesteśmy zbyt dobrzy i halt nie chce nas haltować.
Hmm, może nam się pojawi.
No.
A za oknem?
I będziemy musieli specjalnie robić trzeci odcinek, żeby tylko halta znaleźć.
Oj, to będzie ciężkie.
O, kto wie.
Y, migu,
Było migu migu,
Mrygnęło.
migu.
to może być halt.
Tak. To nie...
Nie ma halta.
Leci?
Nie.
Ja nic nie słyszę.
<laughs> Ja się patrzę.
Okej. Dobra, to ja idę dalej.
Nic się nie dzieje, przynajmniej ja nie słyszałem.
Tup, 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 tup.
No nie, nic się nie dzieje, masz rację.
A tu...
Teraz jest migu migu.
Teraz było?
O, leci, leci, leci.
Tak.
O.
Leci, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Znaczy ja siedzę... A, dobra, bo ty mnie widzisz. <laughs>
No, no.
Okej, dobra. Ja ci nie, nie wiedziałam, o co ci chodzi.
<laughs>
Gdzie mam się cofnąć? <laughs>
No do wentylacji chyba, tak?
No.
A to ty też byłeś... Nie, ciebie nie było w wentylacji.
Byłem, byłem za tobą cały czas.
Ale Krystian!
A.
On leci.
Nie no.
Uuu.
A może być w tym pomieszczeniu?
No właśnie nie wiem, dlatego patrzę się... O! <laughs> Psy tam miał. Boże, Maciek jak tam strasznie wygląda.
Tak?
A, kolejny psyt! No nie wierzę!
Naprawdę? Ja ani jednego.
<laughs> Dwa miałam! No weźcie, miałam dwa pod rząd w takim krótkim odstępie czasu.
Co jest? Co jest? Robi psyta nie ma. <laughs>
Hm.
Krystian, poczekaj na nas, nie oddalaj się od grupy.
Migu migu!
O Jezus.
O Jezus.
Mogę się...
O Jezus.
Leci, leci, widzę go, widzę go!
O Boże, on serio leci!
Leci, faktycznie leci! O kurczę! <laughs>
A ty, Maciek, gdzie byłeś?
Ja schowałem się w ogrodzie. <laughs> Widziałem, jak całą trasę przeleciał.
O Boże, do ogrodu się schował.
Ale stałeś za czymś, czy...
Tak, schowałem się za pomnikiem w razie co.
O Boże.
O kurde.
Bo nie wiedziałem, czy faktycznie leci, czy nie.
Mam klucz jak coś.
Dobra, ale jeszcze szafki są.
Bateria. Baterię mam. Tu.
Dobra, najsik.
Tu.
Cyk. Ale wy tak nie... A nie, otwieracie wszystko, dobra.
Hmm.
Wszystko otwieramy, Ola. Wszystko, wszystko.
A do tego pokoju... A dobra, ty wszedłeś, dobra, dobra. Wszystkie są już opędzlowane.
Tak, tak, tak. Turururu, tu są drzwi, tu są drzwi. A jak mi ukradł... Mm, Okej, nieważne, miałem klucz.
<laughs>
Niech będzie złodzieju.
Halo? Panie uśmiech?
Nie ma.
Nie ma.
Uśmiech? Nie ma.
Dalej nie ma.
Nie ma pana uśmieszka.
Tu jest bardzo ciemno.
Tylko minimalnie. O, wszystko.
A!
Było osiemdziesiąte.
A tu jest dużo okien.
No.
Ale nie ma.
O, Mryga,
Ciekawe, jaka jest szansa.
Migu, migu było, czy mi się wydawało?
mryga, tak. Ale są szafy wszystkie. Krystian.
Y, oczy, oczy były.
A, dobra.
Psst.
Nie ma tu nic.
Krystian, nie rób tego, pst, proszę cię. No kto mi grzebie w szafce?
Ale... Ale ja usłyszałem psst.
<laughs> Oczy, oczy, oczy.
Zostawcie moje szafki.
Było psst.
To są czarne oczy.
Pięknie czarne oczy.
Ich nie przeoczysz, bo to Timothy.
<laughs> Wiem, że nie.
A Timothy chyba ma
O,
<laughs>
czerwone.
biegniemy!
Uuu!
Biegniemy!
Szybko!
Papa!
Szybki bieg!
Pa!
A, żartowałem, a jednak nie.
Papa!
O, to Maciek się zrespił.
Maciek stoi na nim! Maciek, ale kupę zrobiłeś.
Ale grubo.
Ona ożyła!
Szybko, ucieczka!
Ola, otwieraj szafki w trakcie biegania.
Lewo!
Próbuję, ale nie ma żadnych!
Lewo.
O Boże,
Prosto.
Prawo?
prosto, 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 prosto.
Dobra.
Prawo?
No, zadałem pytanie.
Prosto.
Dalej prosto!
Dobra.
Pla, prawo,
Prawo.
Prawo.
prawo, prawo, dobra, dobra. O, prosto!
Prosto.
Nie mogłam tam szafek otworzyć, no nie.
Dobra.
A!
Riru, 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 raj.
Dobra, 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 żyję, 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 jest dobrze, jest dobrze.
Cyk.
Przeżyłam, nic mi się nie stało.
Ja też.
dziewięćdziesiąt dwa. A smile jest gdzieś?
E, a jaki ja podniosłam?
Nie ma.
A ja ten podniosłam. Plum, plum.
Tu, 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 tu.
dziewięć, trzy, o nie, już nie dostaniemy halta na pewno.
Hopsasa, hopsasa.
Może jeszcze nas schaltuje.
Nie, wydaje mi się, że już nie.
To jak on to zrobił, że się nie pojawił? Wystraszył się nas czy co?
Wstyd, wstyd. Czyli co, znaleźliśmy tylko jednego z trzech, tak?
Tak.
Z
Mm,
No.
czterech w sumie.
dwóch chyba.
No jednego, jednego. Nie mamy dalej Timothy'ego. Nie mamy dalej Halta.
Chowaj się! Chowaj się, leci!
Gdzie mam się... Nie mam się gdzie schować. Nie miałam się gdzie schować.
Dlatego ja się dziwiłem, że wy poszliście.
A!
Nie miałam gdzie!
Chryst...
Konewka!
Krystian! Ja nie wiem, gdzie iść!
No nie! Ach.
Dlaczego on się pojawił tak szybko?
Poczekajcie na mnie. Where moje itemy? Bardzo się rozsypałam.
Krystian, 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 coś jest pod tym łóżkiem.
Tylko troszkę. Co?
Cześć. O, to weź, nie rób tego, pst.
Siema.
Weźcie, weźcie! A! Moje itemki.
<laughs> Poszedł zobaczyć, czy coś jest pod łóżkiem. Nie mogłem być długo pod łóżkiem, bo normalnie coś mi chciało wyrzucić stamtąd.
Nie no, znaleźliśmy tego, znaleźliśmy kogo? Tego, co był w szafie.
Znaleźliśmy...
W, sz- w szafie?
Tak, tylko go. Co to był za dziwny dźwięk?
Nie wiem.
Ej, czekajcie, bo jeszcze mam szansę. No odsuń się, grubasie.
No przepraszam.
Jezus.
Przepraszam, że ci zasłoniłem miejsce. Migu, migu było.
No znowu, ale to nie może być tutaj już go.
Musi być.
Ostatnie drzwi.
O, ostatnie szafki w tym sezonie.
<laughs> No ostatnie nie nadzieje.
Nie ma go! Nie ma!
Nie! Alt F cztery, Alt F cztery.
Nie ma pająka! <laughs> O, o. Um. A my będziemy tam blisko?
O!
Łygu, łygu, łygu.
Nie, no stamtąd zaczynasz.
No chyba nie.
Maciek, Maciek niech go zamknie, skoro taki dobry jest.
Dobra, parkour, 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 parkour.
O, widać, że tam szedł.
E,
Um.
Haha, haha.
on znowu ma problem z życiem, wiecie?
Um. Właśnie widzę. Co mu się dzieje?
Ja go, ja go zgliczowałem.
E. Maciek? Um.
No jak teraz mamy zejść?
Zobacz. Zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, widzisz?
No jak teraz mamy zejść?
<laughs> Zgliczował się.
E, o, o, miał, o! O, hmm.
To teraz idź go odblokuj.
<laughs> Dobra.
Hmm.
A odsuńcie się stamtąd, odsuńcie się stamtąd.
No dobra, odsunę się.
Ja idę patrzeć tu stąd.
No, bo ja nie wiem, co w takiej sytuacji robi.
O,
Poszedł sobie.
O, poszedł sobie, dobra.
teraz widzisz?
<laughs> Dobra, dobra.
No, bo on, bo on, bo on tak się zmieszał trochę.
On nie wiedział, gdzie ma iść.
No, idę go zamknąć.
No weź, jump znowu.
No, było słychać. Ja, ja idę go zamknąć.
A możemy... A możemy pójść na dół? Szkoda. A co jest tam na dole? Tam na dole jest bardzo ciemno.
Ciemno.
Ja idę wykonać swoją standardową misję.
Widzę koniec schodów, ale nic dalej nie widzę.
Tak?
<laughs> Ola, Ola, jak myślisz zrobić to?
No.
To. Idę go zamknąć! Idę go zamknąć! La, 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 tu jestem! La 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 la.
Um, Maciek,
Zamknąłem go. Zam
Na pewno?
znowu go zamknąłeś?
zamknąłem go.
O, ale a weź się przytul do drzwi.
Zobacz, widzisz, nogi mu wystają. <laughs> Smarłeś go figurę prawie.
O mój Boże!
Tak mam napisane.
On, on wyszedł przez sekundę na, z tych drzwi, ja tam nie idę.
Wiecie, wiecie, że tylko dwie miałem do zaznaczenia?
O!
A.
No, Maciek, także...
No.
<laughs>
Brawo, Maciuś.
Ale go spotkałem na blisko, fajnie.
Ale on cię zjadł i potem...
Taki bliski kontakt. Tak, pocałował mnie.
I potem Wyszedł na chwilę z tych drzwi.
<laughs> To miałaś szczęście, że cię nie złapał.
I już myślałam, że na mnie idzie. O, ja jestem już, Krystian, w tym. Czekam na ciebie w... No, wiesz w czym.
Najsik.
To Maciuś leży.
No chodź, ja tu czekam z moją latarką. Oświetlam ci drogę.
Idę.
Łoświetl mu bardziej, łoświetl mu bardziej.
Idę. No świetlaj
Myślę, że bardziej się nie da.
<laughs>
niżej.
Kurczę, nie udało się dzisiaj wszystkich złapać.
No.
O, będą wszyscy teraz musieli w komentarzu napisać, czego nam jeszcze brakuje. O nie, zepsuła mi się latarka, Krystian.
No, widziałem, jak ją puknęłaś.
<laughs> O, zepsuła mi się.